Słowa Harry'ego złamały Williamowi serce. Po jego dokumentu wygłosił przemówienie. 15 grudnia na Netflixie ukazała się druga część dokumentu Harry'ego i Meghan. O ile pierwsza część nie zawierała żadnych szokujących rewelacji, to kolejne odcinki były przepełnione zarzutami Harry'ego wobec rodziny. Najmocniej oberwało się Williamowi. Ten kilka godzin po premierze filmu wygłosił przemówienie na koncercie świątecznym, który organizowała księżna Kate. Po śmierci królowej Elżbiety II wydawało się, że Harry i William zawarli rozejm, a ich relacja uległy poprawie. Jeśli tak było, to po premierze drugiej części dokumentu Sussexów spór braci zapewne na nowo się zaogni. Harry wysunął bowiem przeciwko bratu ciężkie działa. W filmie znalazł się m.in. fragment prywatnego nagrania, kiedy tuż po wywiadzie Oprah Winfrey otrzymał od Williama SMS-a, którego następnie pokazał Meghan. Ta przeczytała wiadomość i oboje posmutnieli. Książę opowiedział także o tym, co działo się na rodzinnym szczycie w Sandringham. Doszło do niego w marcu 2020 roku, po tym, jak para zdecydowała się opuścić Wielką Brytanię. Ich zdaniem rodzina królewska celowo zwlekła ze zwołaniem spotkania, aż Meghan wróci do Kanady, gdzie udali się z Harrym i Archiem tuż po ogłoszeniu swojej decyzji. Wyobraź sobie rozmowę, dyskusję przy okrągłym stole na temat przyszłości twojego życia. Kiedy stawka jest tak wysoka, a ty jako mama, żona i pod wieloma względami cel. Nie jesteś zaproszony do siedzenia przy tym stole, mówiła Meghan. Harry wspominał z kolei, że spotkanie przebiegło w bardzo napiętej atmosferze. A William w pewnej chwili wybuchł i zaczął na niego krzyczeć, to było przerażające. Gdy mój brat krzyczał i krzyczał na mnie, a mój ojciec mówił rzeczy, które po prostu nie były prawdą. A moja babcia spokojnie siedziała i jakby to wszystko akceptowała, relacjonował książę. Pałac uderzył w Harry'ego jego własną bronią. Wypowiedź przyjaciółki księżnej Kate daje do myślenia. Jak napisała tuż po premierze dokumentu Harry'ego i Meghan, królewska korespondentka Rebecca English na łamach Daily Mail. Konflikt z bratem i jego medialny charakter złamał Williamowi serce. Jedno ze źródeł miało powiedzieć jej, że przez ten szum kilka ostatnich lat było dla niego bardzo ciężkich. Książę Harry pokazał w serialu wiadomość od Williama i się załamał, nie wiem, co teraz mam zrobić. Ta sama osoba miała powiedzieć królewskiej ekspertce, że wierzy, iż dla Harry'ego oraz Williama istnieje nadzieja i w końcu się pogodzą. Książę jest porządnym człowiekiem i osobiście wierzę, że utrzyma te drzwi otwarte na zawsze, powiedział Williamie informator.
Kilka godzin po premierze dokumentu następca tronu pojawił się wraz z dziećmi, królem Karolem i królową Camillą i innymi członkami rodziny, na koncercie świątecznym Together at Christmas w opactwie westminsterskim. Wydarzenie, które organizowała księżna Kate, będzie transmitowane 24 grudnia przez stację ITV. Wspólne kolędowanie poprzedziła krótka przemowa Williama. Książę Walii odczytał fragment przesłania bożonarodzeniowego z 2012 roku swojej zmarłej babci. Elżbieta II wspomniała w nim, że zawsze uderzał ją duch wspólnoty w okresie świątecznym. Przypomniała, że jest to czas, kiedy pamiętamy, iż Bóg posłał swojego jedynego Syna, aby służył, a nie aby mu służono. W kontekście nowo upublicznionych zarzutów Harry'ego, słowa, które odczytał jego brat, nabrały nowego wydźwięku, Theos.